Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim nowym kanale. E, chciałbym Wam dziś przedstawić e, wymianę żaróweczek podświetlenia w Audi A cztery B sześć. To jest e, Avant jeden osiem Turbo. No, zwykłe żaróweczki, każdy wie, jak świecą. Proszę zobaczyć. No nie robi do szału. Ja chciałbym zamontować żaróweczki firmy M T E C. Są to żarówki LEDowe. Wcześniej miałem podobne, ale no po kilku latach mi się spaliły. Dlatego chcę zamontować te. Nie były drogie, aczkolwiek myślę, że posłużą. Jest to model C pięć W sześćdziesiąt cztery trzynaście, długość czterdzieści jeden milimetrów. A więc, żeby wymienić takie żaróweczki, jest bardzo prosta sprawa. Wystarczy wziąć sobie coś płaskiego, może to być śrubokręt, choć lepszą opcją po prostu takie plastikowe podważaki są. I w tym miejscu podważyć to po prostu i to samo wyjdzie. Z racji, że jedną ręką tego się nie da po prostu zrobić, potrzebne są dwie. Musiałem się odłączyć na chwilę. No i zobaczcie, ten plasticzek wkładany jest tu na takie zaczepy i wchodzi sobie tutaj i się go zaczaskuje. Zdejmujemy to. Żaróweczki sobie siedzą tutaj, jak widać, e, zwykłe. Je się o, tak wysuwa. One są montowane na takich blaszkach. Jedna i tutaj jest druga, ale jest ciemno. Nie wiem, czy to zobaczycie. O, tak to wygląda. Ja teraz wezmę, rozpakuję te ledy, podmienię i wam pokażę, jak to świeci. Zobaczcie, długość tych żaróweczek jest taka sama. Ważne jest to, ponieważ tam są takie blaszki i one muszą być odpowiedniej długości. Wiadomo, te blaszki można lekko podgiąć, ale po pewnym czasie to potrafi się luzować, żarówka nie do końca styka i no nie łączy dobrze. Te żaróweczki nowe, one są troszeczkę lepiej zrobione. Mają z tyłu taki radiator, także jak widać nie jest to najtańsza zwykła żarówka za dwa czy pięć złotych, tylko już troszeczkę porządne. Teraz zobaczcie, jak to świeci. Założyłem jedną starą i jedną nową.
Świeci bardzo ładnie, aż kamera się gubi. Nie jest to jakieś niebieskie światło, tylko bardzo ładne białe. W porównaniu do tej zwykłej, no to jej prawie nie widać. Także myślę, że naprawdę fajnie się opłaca. Zamontuję teraz drugą i zobaczymy, jak to świeci w całości. Zobaczmy teraz, jak to wygląda po otworzeniu drzwi. No, świecą moim zdaniem naprawdę fajnie. Białym światłem, nie niebieskim. Fajnie oświetlają wnętrze. Mimo iż nie jest aż tak ciemno, no to jest w aucie bardzo jasno. Także no mi się podoba. Wróciłem do nich po kilku latach i nie żałuję. Ogólnie jest to nowy kanał. Kanał będzie o tematyce bardziej taki poradnikowy. Jak coś możemy zmodyfikować, coś naprawić czasami. Głównie będę grzebał przy moim Audiku. Jest to Audi A cztery B sześć jeden osiem Turbo. Już dużo wymieniłem, bo zmieniłem w nim całe wnętrze. Jak widać, fotele, pełna elektryka. Jest pamięć, ale pamięć akurat nie jest podłączona. Na wiosnę będę podłączał jeszcze grzanie, bo nie zdążyłem już po prostu, jest zimno i nie chce mi się tego grzebać. Na pewno będzie zmieniana konsola środkowa. Będzie wyrzucane to zwykłe radio. Będzie wstawiany kosz dwa D I N. Duże radio na Androidzie, Klimatronik z grzanymi dupkami. Także myślę, no wnętrze się zmieni bardzo fajnie. Na pewno będzie podłączona jeszcze do tego kamera cofania. Eee, może czujniki parkowania, kto wie, jak mnie poniesie. Eee, co jeszcze? Eee, z tyłu oczywiście też jest jeszcze nie porobione, ale dołożone, jak widzicie, oświetlenie L E D drzwi. Eee, oczywiście nie było tego. To była bieda edition. No, bardzo biedna wersja. Z tyłu Korbotronik, są dołożone elektryczne szyby, których też nie było. E, no jest trochę z tym zabawy, ale dla chcącego nic trudnego. Wymieniona była podsufitka, bo oczywiście jak to w Audi ktoś prał i wisiała. Fotele też zmienione. E, co to jeszcze było robione? No dużo modyfikacji.
Jest zmieniony oczywiście moduł komfortu, bo musi to obsługiwać wszystko z bardzo bogatej wersji. Dołożone podświetlenie L E D na nogi. Na razie tylko kierowcy, bo tyle mi starczyło czasu, ale oczywiście będzie wszędzie. Oczywiście będzie zrobione tak, żeby otwierało się, zapalało się przy otwartych tych drzwiach, do których się wsiada, i a nie tak jak e, robią to inni, że podłączają się pod lampkę, pod sufitki i przy otwartych jednych drzwiach zapalają się wszystkie. To nie, no chciałbym zrobić to jak najbardziej e, fabrycznie. Oczywiście e, nie jest to sterowane tutaj z modułem komfortu, ja po prostu wziąłem, podłączyłem się pod e, lampki drzwi. No moim zdaniem akurat było to najprostsze rozwiązanie. Co jeszcze było zrobione? E, są przerobione z przodu lampy. Lampy są przerobione na bihalogen i jeszcze dołożone ledy na długie. Powiem Wam, bo są zmienione soczewki z przysłoną, także no świeci to konkretnie. Jak ktoś by chciał, to po prostu piszcie w komentarzach. Nagram o tym osobny film. Pokażę, jak to świeci, jak to można zrobić, co trzeba kupić, co trzeba zamontować. Czekajcie. Może tak chociaż na krótko Wam odpalę. Pokażę, jak to świeci. Teraz są wrzucone ksenony, także o, muzyczka gra. Wyłączymy radyjko, to niepotrzebne. O, będzie nam zagłuszać. Ale spójrzcie. Tak świecą teraz te soczeweczki. I do tego światło długie. No, w nocy to robi naprawdę świetną robotę, bo świeci e, Big Xenon i jeszcze plus długie do tego, także jakby takie podwójne długie światła. Mhm. Może tak nie widać teraz tutaj na nagraniu, to wygląda jak żółte, ale to świeci naprawdę fajnie na biało. Musiał wam pokazać to w nocy, ale to piszcie w komentarzach. Ja wyłączę sobie, żeby akumulatora mi nie ciągło. O.
Autko pewnie przejdzie jeszcze szereg innych modyfikacji. E, planuję teraz na wiosnę e, zmienić przedni zderzak. Jak widzicie, mamy zwykły. Do tego, żeby ksenony były mm, jak fabryka, udało mi się dokupić zderzak e, od wersji S-Line. Cały kompletny. Oczywiście nie pod kolor, bo to jest kolor, kolor L Y siedem Q. Bardzo ciężki do dostania, będzie do malowania, ale udało mi się kupić ze spryskiwaczami. Także modyfikacja spryskiwaczy też będzie na wiosnę. Jeśli będziecie chcieli, piszcie w komentarzach, na pewno to pokażę. Może uda mi się jeszcze zamontować system samopoziomowania, żeby to po prostu miało ręce i nogi, żeby niebiescy się nie doczepiali, no i żeby to prawidłownie wyglądało. Montaż zderzaka oczywiście też pokażę, jak będziecie chcieli. Planuję też oczywiście zwiększyć moc autka. Na razie jest sto sześćdziesiąt trzy konie fabryczne. Była hamowana, wypluła sto sześćdziesiąt jeden, także myślę, że silnik zdrowiutki. Padła mi dzisiaj, w sumie wczoraj, pompa paliwa. Zamówiłem jedną, jakiś zamiennik, zwykły wkład oczywiście nie działał tak jak powinien. Musiałem zamówić cały komplet z Heli, bo znalazłem fajną cenę, także troszeczkę zapłaciłem, ale przynajmniej działa to teraz tak jak należy. Także jak pompa paliwa zdrowa, wrzucimy może wtryski od Bexa. Um, może drugi intercooler od Bexa, albo pokuszę się o frontowy, jakiś F M ik. Um, no i nie wiem, albo wrzucę turbinkę K zero trzy S od Bexa, albo może zrobimy jakąś hybrydę do tego downpipe. No i tak ponad dwieście koni chciałbym na tym zrobić. Niestety to jest ośka, opony Dębica dwuletnie, ale no przy większej mocy no to nie, nie ma trakcji. Teraz czasami już no ciężko jest, a, a co będzie dalej, no to, no to wiadomo, jakby było quattro, to by było fajnie. Też myślałem nad quattro, ale to <laughs> no już kosztowało troszeczkę większe. Aczkolwiek planuję auto zostawić dla siebie. Także będzie mi na pewno jeszcze ładnych kilka lat służyło, bo jestem z niego bardzo zadowolony. Porobiłem sobie wszystko, zawieszenie przód, tył.
I dobrze mi się nim jeździ, także nie zamierzam zmieniać. Dołożę jeszcze parę rzeczy i będzie miało wszystko to, co potrzebuję, także jest to dla mnie zupełnie wystarczające. Także myślę, że tyle na dzisiaj. Pokażę jeszcze parę odcinków innych. Mamy jeszcze osiołka, Ford Fusion, Honda. Także jest przy czym grzebać. Jeszcze parę aut u brata. Także myślę, że będziemy nagrywać nowe filmy i pokazywać nowe możliwości. A, chciałbym się jeszcze pochwalić fajnymi żaróweczkami do tyłu. Jak już jestem, to już wam pokażę. Um, bo z tyłu oczywiście są wrzucone ledy. Kurde. Są wrzucone ledy. I naprawdę jak przekozacko to świeci. Chodźcie zobaczyć. No może teraz tego tak nie widać, bo jest dzień. Ale skoro w dzień to tak świeci, no to to będzie też nawalało i w nocy. Mogę wam wrzucić przebitkę tutaj gdzieś e, zdjęcie, jak to świeci w nocy. Także sobie zobaczycie, ocenicie. No i fajnie by było, jakbyście lajkowali, subskrybowali. Bo to jest nowy kanał. Także na pewno będzie się rozwijał. Chciałbym się dzielić z wami informacjami. I myślę, że to tyle. Także trzymajcie się i do następnego. Cześć.